Dlatego tak szybko to wszystko trwa. Ale spróbujemy teraz, omijamy średnią wersję, spróbujemy najszybszą, dobra? Tak? Spróbujemy? A dałeś szybciej tam?
Dasz radę?
No spróbujemy, no.
Jest. Jakby co, to pomożecie mu? Jakby co, to naprawimy.
Kurwa! Lubię szybkie nawijanie, ale nie za, za wolno. Weź szybciej. No przepraszam, ale... Tak?
Ziom, nie da się dać już szybciej, także nawijaj.
Dobra. Kurwa, lubię szybkie nawijanie, ale nie zawołanie, panie, bo to chyba nie tutaj. Oczy mi zabijając, panie, wolę, a nie kochanie, na ciebie takie moje stary, słuchaj. Z daleka oczy, mocy, kiedy będę za magii, to popatrz moje oczy. Ode mnie trochę M P S do was skoczy. Cały to czas, nowe temat, historia się toczy teksty. To będę macie na pamięć, cinę się szybko, trafi jako na kamień. Pustym synem chętnie nakarmię, czy manie, a ja mam twą armię. Daję od siebie tyle, na ile stać mnie, o ile ma to sens. Teraz nie to to mówię tylko to, co wiem, to jest
Szybciej, coraz szybciej, coraz szybciej, coraz szybciej, coraz szybciej, coraz szybciej, coraz...